Jest plan powrotu Maxów w Europie, to już ostatnia prosta. Agencja Unii Europejskiej do spraw Bezpieczeństwa Lotniczego EASA opublikowała projekt dyrektywy zdatności do lotu dla samolotów Boeing 737 MAX. Boeingi 737 MAX zostały uziemione przez EASA 12 marca 2019 roku po dwóch wypadkach tych samolotów, w których zginęło w sumie 346 osób. Nad przebudową i powrotem tych maszyn pracowało 20 ekspertów EASA. Jej amerykański odpowiednik, Amerykańska Federalna Administracja Lotnictwa, zatwierdziła zmiany. Kiedy więc Maxy wrócą w Europie do latania? Nie tak szybko. Zanim poszczególne linie lotnicze będą mogły ponownie włączyć samoloty do rozkładu lotów, przewoźnicy będą musieli dokonać aktualizacji oprogramowania oraz przeprowadzić prace obsługowe określone w ostatecznej wersji dyrektywy zdatności do lotu. Muszą również przeszkolić swoich pilotów, którzy mają latać na Maxach. Ze względu na ograniczoną liczbę symulatorów lotu może to zająć trochę czasu. Niektóre z tych prac można rozpocząć już teraz, nawet przed publikacją ostatecznej wersji dyrektywy zdatności do lotu. W Polsce B737 MAX będzie mógł zostać dopuszczony dopiero po decyzji Urzędu Lotnictwa Cywilnego, który 12 marca 2019 roku uziemił te maszyny. Wykonane modyfikacje i testy pozwalają na bezpieczną eksploatację samolotu. Badania obydwu wypadków Lion Air z 30 października 2018 roku i Ethiopian Airlines z 10 marca 2019 roku wykazały, że główną przyczyną każdego z nich była funkcja systemu korygującego tor lotu zwana MCAS.